Droga koleżanko i kolego miły, jeśli idziesz drogą, to widoczny bądź. Przypnij do plecaka znaczek odblaskowy, niech cię widzą wszyscy, co w pojazdach mkną. Znaczki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas, gdy mrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, co po szosie mkną. Znaczki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas, gdy mrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, co po szosie mkną. Lewą stroną szosy poruszaj się pewnie, tak jest najbezpieczniej, proszę uwierz mi. Prawą stroną chodzisz po chodniku w mieście, a na wiejskiej szosie lewej trzymaj się. Znaczki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas, gdy mrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, co po szosie mkną. Znaczki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas, gdy mrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, co po szosie mkną. Zawsze bądź uważny, zawsze bądź ostrożny, to nie takie trudne, to jest prosty plan. Jeśli będziesz kroczył lewą stroną szosy, nic cię nie zaskoczy, przekonasz się sam. Znaczki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas, gdy mrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, co po szosie mkną. Znaczki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas, gdy mrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, co po szosie mkną.